Cześć, dzisiaj widzę przed moimi oczyma wyobraźni zdesperowaną kobietę, zrozpaczoną kobietę, która chce jednego, żeby jej dziecko przestało cierpieć, żeby jej dziecko nie było już męczone przez złego ducha, żeby było pozbawione tego psychicznego cierpienia. Nie jest w stanie już więcej tego znosić. Jest gotowa na wszystko. Na co dokładnie? Na przejście tej granicy, która dzieli jej kulturę, jej religię, jej zwyczaje i z bezpiecznego miejsca, środowiska, w którym wyrosła, w którym ma dziecko, w którym toczy się jej życie, ma jakaś praca, którą wykonuje. Wszystko to jest związane z jakimś miejscem, w którym może się czuć u siebie w domu, a na to przekracza, idzie do Jezusa, do innej religii, to inna płeć, kobieta, mężczyzna tamtych czasów, co ich łączyło, jakby kulturowa przepaść, inna religia, inne y, poczucie wyższości tamtych nad nimi. Wszystko nie ma znaczenia. Ona idzie do niego, bo jej odpowiedzialnością i moralnym obowiązkiem, tym, co czuje całym sobą, całym ciałem, jest nieść pomoc swojemu dziecku. I na to jest gotowa. Idzie do niego. I dostaje właśnie, jakie to słowa ją spotykają. Dokładnie te, na które pewnie, którym pewnie się liczy. Bo czyż to nie jest takie normalne, że człowiek z innej zupełnie kultury przychodzi i z innego kraju, z innej religii, wcale nie, nie powiedziała, słuchaj, ja teraz chcę zostać Żydówką, ja teraz z wami tu będę mieszkać, przyjmę waszą religię, waszą, wasze zwyczaje. Nie. Potrzebuję pomocy. Potrzebuję takiej zwyczajnej pomocy dla mojego dziecka. Wydaje mi się, że w podobnej sytuacji jest masa obecnych migrantów, którzy przychodzą w poszukiwaniu zwykłej, najnormalniejszej pracy, mieszkania. Nie chcą nam e, udawać, że są może kimś innym, przejmować wszystkie nasze zwyczaje, religie, wszystko. Chcą, żebyśmy się po prostu posunęli, podzielili tym, co mamy. Jezus po udzieleniu właśnie takiej, można by się wydawało, obcesowej odpowiedzi, która jest raczej tym, co w głowie tej kobiety mogło krążyć i co odpowiada naszym wyobrażeniom na tego, co, jakimi argumentami się obecnie posługujemy w debacie o, na temat uchodźców.
To ona to właśnie słyszy od Niego. I wtedy mówi jedną rzecz, tak, ależ czy nie wystarczy tych okruchów z waszego stołu, żeby się, żeby się spełniło moje życzenie, moja prośba. To nie jest wielka. Po prostu zdrowie mojego dziecka. Tu nie chodzi, że ja chcę wam wszystko zabrać, że chcę po prostu z wami dokładnie wszystko od was przejmować. Nie. Wystarczy mi praca, miejsce zamieszkania. A zobaczycie, że czegoś się można nauczyć. W innych wersjach tego samego tekstu Jezus zachwyca się wiarą też tej kobiety. Tutaj w tym tekście mówi, tak, idź do domu, twoje dziecko jest zdrowe. Tak odpowiada Jezus i to robi. Dlatego ta historia jest dla mnie lekcją o ogromnej odwadze przekraczania w imieniu wartości, do które są dla nas najważniejsze, granic, kultur, krajów, religii, w imię miłości, miłości dla dziecka, w imię miłości dla rodziny, w imię wartości takich jak godność. To wszystko tysiące ludzi w dzisiejszych czasach przekracza, ma tą odwagę. I jednocześnie ten tekst jest dla mnie tym e, opowieścią o tym, czego o Jezusie, o Jego ogromnym sercu i o nim możemy się od Niego nauczyć jak najwięcej. Jak można się dzielić, dzielić swoim sercem. Nie ograniczać go jedynie dla tych członków Jego religii, czyli Żydów, ale przekraczać te granice, tak żeby to mogło stać się udziałem wszystkich. Co? Miłość, serce, te wszystkie sprawy. I wydaje mi się, że ten tekst mnie o tym uczył. Ale jest trudny i wymagający na pewno. Zwłaszcza jeżeli staram się ten tekst odnieść do wyzwań naszych czasów, kiedy uczenie się od Jezusa może być po prostu bardzo trudne i wymagać od nas czegoś namacalnego, konkretnego, trudnego. Podziel się ze mną, co na ten temat myślisz. Cześć.